Świadomość ekologiczna, zwłaszcza wśród dzieci, jest coraz wyższa. Wiedza o segregacji odpadów, recyklingu i ekologicznych zachowaniach to tematy chętnie promowane i łatwo przyswajalne, zwłaszcza na licznych warsztatach i wydarzeniach tematycznych. W środę dzieci z klas trzecich puławskich szkół brały udział właśnie w tego typu warsztatach podczas zajęć w szkole podstawowej numer jedenaście.
Mamy w dzisiaj warsztaty pszczele. Mamy warsztaty trashart w nurcie trashart dzisiaj właśnie ekologiczne, takie z wykorzystaniem elektrycznych śmieci, a tak naprawdę materiałów już pochodzących z recyklingu elektrycznych śmieci, czyli na przykład po zużytych lodówkach, pralkach. My później to wykorzystujemy do tworzenia sztuki. Będą to lasy w szkle i biżuteria wyjątkowa, bo każda jest niepowtarzalna z racji tego, że drugiego takiego materiału zazwyczaj nie znajdziemy, bo wiadomo, recykling już w swoim procesie robi swoje. Dodatkowo dzieciaki mają zajęcia sportowo-taneczne, bo wiadomo, w zdrowym ciele zdrowy duch. Więc my raczej staramy się promować taką postawę właśnie proekologiczną, połączoną właśnie z ruchem, edukacją, dla najmłodszych głównie.
Warsztaty prowadzone we współpracy z Urzędem Miasta były częścią akcji Polska Stolica Recyklingu.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil. Twoje auto jest w rękach profesjonalistów.